Dzisiaj bijemy rekord lądowań pojedynczego Falcona 9. Wprawdzie już dwukrotnie zdarzyło się, że pierwszy stopień po raz 23 w kosmos poleciał, ale za pierwszym razem lądowanie zakończyło się niepowodzeniem, a za drugim ze względu na wymagający profil misji takiej próby lądowania nawet nie podjęto. Ładunek dzisiejszej misji satelita koreasat 6A to jest satelita telekomunikacyjny ważący 3,5 tony. Po starcie jeszcze powiemy o nim sobie troszeczkę więcej, no zatem gorąco zachęcam, no właśnie, żeby po samym starcie tej transmisji jeszcze nie wyłączać, żeby nadal być właśnie z Kosmogadką. Dokładnie zostanie on wyniesiony na orbitę transferową dzisiaj, a później rzecz jasna w następnych tygodniach za pomocą własnego napędu swoją orbitę, no a właściwie perigeum tej orbity będzie podwyższał, aż w końcu wejdzie na nominalną trajektorię. Dzisiaj zostanie użyty pierwszy stopień o oznaczeniu B1067, który wcześniej wykonał aż dwie misje załogowe, Crew 3 i Crew 4, dwie misje zaopatrzeniowe do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej CS-22, CS-25, no i oczywiście tutaj mnóstwo satelitów, 12 misji Starlink. Ostatnio także wyniósł dwa urządzenia Europejskiego Systemu Nawigacyjnego Galileo. No, łącznie aż 22 starty już ten booster w przeszłości wykonał. No i właśnie w przypadku udanego lądowania pobije on rekord ilości lądowań boostera, no bowiem już w przeszłości dwa boostery po raz 23 w kosmos poleciały, ale wylądować się nie udało. Pierwszy booster poleciał właśnie po raz 23 w ramach misji Starlink, jednak wtedy to lądowanie zakończyło się niepowodzeniem. Ten stopień przewrócił się na platformie do lądowania, no i uległ całkowitemu zniszczeniu. Natomiast w przypadku drugiego boostera, który poleciał po raz 23, to właśnie no, ze względu na wymagający profil misji Hera, no, którą ten stopień wystrzeliwał, to nawet ta próba odzysku nie była podejmowana.
Falcon 9 is in startup.
I mamy potwierdzenie przejęcia kontroli nad odliczaniem przez komputer pokładowy.
Great call out there, which means that Falcon 9 is now running off of its internal flight computers, and we are waiting for the go, no-go from the launch director.
Teraz czekamy na Go for Launch.
LD, go for launch.
Jesteśmy gotowi do startu, zatem już czekamy na oderwanie się rakiety Falcon 9 z satelitą koreasat 6A od platformy LC-39A na Florydzie.
And there we have it. At T minus 40 seconds, all systems are go for the launch of Falcon 9.
Zatem Pół minuty do dzisiejszego startu z południowo-koreańskim satelitą telekomunikacyjnym, no zdecydowanie ważnym urządzeniem właśnie dla Korei Południowej.
T minus 30 Seconds.
Zatem już zgłaśniam transmisję.
T minus 15.
Fantastyczne oświetlenie dzisiaj, południe na Florydzie.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Słuchamy.
Ignition and launch.
I lecimy!
Go Falcon, go Koreasat.
Tak jest.
Vehicle is pitching downrange.
Lecimy, lecimy w stronę orbity z południowo-koreańskim satelitą. No i ten booster właśnie wznosi się po raz 23 w kierunku przestrzeni kosmicznej.
MOT propulsion is nominal.
No tutaj z tej kamery no widzieliśmy tutaj chmury, a zatem to niebo takie niebieskie nie było, a teraz widoki z pokładu rakiety.
Falcon 9 has successfully lifted off from Launch Complex 39A at Kennedy Space Center, carrying the KoreaSat 6A satellite.
Następne wydarzenie, punkt maksymalnego ciśnienia dynamicznego.
During ascent, we tilt or gimbal the engines, and that turns the rocket horizontally,
Gdzie dzisiaj lądujemy? Na lądowej platformie LZ-1.
Power and telemetry nominal.
Tak jest, oczywiście lajkujemy także.
a maneuver known as a gravity turn. We're still going up, but now we're also heading horizontally away from the launch pad.
Witam także Lejka.
Moments ago, we throttled the engines down in preparation for max Q, or maximum
Zatem już za około 10 sekund przejście przez Max Q, punkt maksymalnego
Falcon
aerodynamic pressure.
ciśnienia dynamicznego.
9 is supersonic.
Great call-outs on the net.
Już została osiągnięta prędkość naddźwiękowa rakiety.
And max Q is a critical moment during flight because the combined stresses caused by Falcon 9 that are caused by Falcon 9 accelerating through the atmosphere and the ambient static pressure are at their greatest.
Max Q.
I mamy potwierdzenie przejścia przez punkt maksymalnego ciśnienia dynamicznego.
Great call out for max Q right there. The rocket typically needs to go 17,500 miles per hour horizontally in order to avoid being pulled back down to Earth and get into orbit.
Zatem no, widzimy w lewym dolnym rogu telemetrię rakiety. Ta prędkość i wysokość się zwiększają w ogromnym tempie.
Now we have 6 events coming up in quick succession.
No i teraz już czekamy właśnie na zakończenie pracy pierwszego stopnia.
Main engine cutoff, or MECO, stage separation, stage 1 flip, second engine start 1, or SES-1, boost back start, boost back burn start, and fairing separation.
Tak jest, no to wszystko tutaj słyszymy z ust komentatorki tego startu od SpaceX.
During MECO, we'll shut down the 9 Merlin engines, which is followed by stage separation. Once separated from the second stage, the booster will flip its
60
Vehicle is following a nominal
orientation.
osób na dzisiejszej transmisji.
trajectory.
The booster will flip its orientation and begin heading back to Earth with a short boost back burn, while simultaneously the second stage MVAC engine will ignite for the first time, followed quickly by fairing separation.
Niezmiernie mnie to cieszy, że w tak licznym gronie dzisiaj nas oglądacie. No i za chwilę właśnie wyłączenie się wszystkich 9 silników Merlin w pierwszym stopniu, separację stopni, no i zapłon silnika górnego stopnia, który będzie kontynuował wraz z ładunkiem lot na orbitę, a pierwszy stopień odpali swoje silniki, ale aby zmienić kierunek lotu i wrócić z powrotem na Florydę.
We should see all of those events happening back to back in the next few seconds.
Stage separation confirmed.
Mamy separację i fantastyczny widok tutaj na Florydę z tego drugiego stopnia.
Stage 1 boost back startup.
MVAC ignition.
Mamy zapłon silnika górnego stopnia i zapłon też silników stopnia pierwszego i widzimy tutaj, jak ten pierwszy stopień rozpoczął powrót z powrotem na przylądek Canaveral na Florydę. No i z prawej strony mamy obraz ze stopnia drugiego, który leci na orbitę, a z lewej ze stopnia pierwszego, który wraca na Ziemię. Przypomnę, przed nami próba 23 lądowania tego egzemplarza boostera B1067.
Some awesome views on the screen of those events that happened back to back. MECO stage set, S1 flip, and SES-1 second stage.
Jeżeli się to uda, będziemy mieli nowy rekord ilości lądowań. Już za chwilę zapłon 3 z 9 silników w pierwszym stopniu, aby wyhamować nieco prędkość przed gęstszymi warstwami ziemskiej atmosfery.
And then the landing burn will actually happen after that. And as a reminder, we are targeting a landing at landing zone 1 at Cape
Zatem patrzymy na ten lewy obrazek.
Stage
Ta prędkość też już
Canaveral.
1 entry burn startup.
znacznie się
And there is the beginning of entry burn.
zmniejsza w tej chwili, ale no tutaj chciałem powiedzieć o wysokości, zatem przepraszam.
Stage 1 entry burn shutdown.
I koniec tego odpalenia, zatem następny krok, lądowanie na lądowej platformie LZ-1.
An awesome view of stage one's entry burn
No nie możemy się doczekać.
as it heads back towards landing zone 1 at Cape
Zobaczymy, czy za chwilę padnie rekord ilości lotów
Both
Canaveral Space Force Station.
pojedynczego boostera Falcona 9, zatem 23 lądowanie tego pierwszego stopnia.
vehicles continue to follow nominal trajectories.
Dalej mi się pytał, czy można gdzieś zobaczyć trajektorię lotu. Oglądaliśmy ją przed startem na stronie flightclub.io.
In about 30 seconds, we will begin the landing burn on stage 1, where the center engine E9
Zatem już poniżej 10 km za chwilę
Stage 1 FTS has safed.
deployed.
lądowanie, zapłon pojedynczego silnika i próba przyziemienia na
Stage 2 is in terminal guidance.
Stage 1 transonic.
platformie LZ-1 na Florydzie.
All great stage 1 callouts right there.
Czy będzie rekord?
Stage 2 FTS has safed.
Jest ujęcie z kamery naziemnej.
An awesome
Fantastycznie to wygląda.
Stage 1 landing burn.
view of landing burn. We are now waiting for Falcon 9 to land back on land at landing zone 1.
No to zbliżenie tutaj aż zbyt duże na te nogi do lądowania, ale zaraz one powinny się otworzyć.
Stage 1 landing leg deployed.
Widzieliśmy, że się już otwarły. No i chyba się uda.
And there you have it. That landing marks SpaceX's 364th recovery of an orbital class rocket, including first stage landings for Falcon 9 and Falcon Heavy.
Jest, mamy rekord, jeżeli chodzi o ilość lądowań pojedynczego pierwszego stopnia Falcona 9. B1067 stał się nowym rekordzistą.
Nominal parking orbit update.
23. udane lądowanie tego boostera, zatem rekord po raz kolejny wyśrubowany przez SpaceX.
Stage 1 landing confirmed.
W tym samym czasie powinniśmy mieć wyłączenie się silnika górnego stopnia, ale nie mamy w tej chwili obrazków właśnie ze stopnia drugiego, który wraz z ładunkiem, o i mamy właśnie, no przez chwilę przynajmniej widzieliśmy ten ładunek z kulą ziemską w tle, a zatem satelitę koreasat 6A.
We also had SECO 1, and with that, let's return to our mission in progress. The second stage is now embarking on its coast phase, during which we're going to take a short break. And after the coast phase, we will light that MVAC engine for a second time around the T plus 28 minute mark. And that will be followed by payload deploy around the T plus 34 minute mark.
Koreasat 6A deploy confirmed.
I mamy potwierdzenie oddzielenia się satelity koreasat 6A.
And we heard the call out, and you can see right there, we had successful deployment of the Koreasat 6A satellite as it moves away from stage 2.
A więc dzisiejsza misja zakończona sukcesem. Korea Południowa ma nowego satelitę na orbicie.
And that wraps up our coverage for today.
Zatem mamy sukces dzisiejszego lotu.
Thank you for joining us for SpaceX's 107th successful launch of 2024.